Witam serdecznie. A tu są moje meulemansy. Tam jak widać. O, tam, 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 tam. O, momencik. Do przodu trochę tam. O, tam. Biała, czerwona samica. Dunka. Akurat ją przywiozłem, wrzuciłem. O, tak ciekawie to wygląda. Tu mój młody tegoroczny. Następny młody tegoroczny. O, jest w tym roku trochę tego. O, tu tak się ładnie prezentuje. Bo można mu zrobić zdjęcie z bliska. Tam też jest. Tutaj jeden, jedyny czarny. Resztę sprzedane już. Tutaj o. Spodobała mu się dziewczyna i się cieszy. Tak ogólnie gołąbki zdrowe, powoli się już kończą pierzyć. Zobaczymy, jak to będzie dalej. To następny się cieszy, bo zobaczył samicę. <laughs> No. Ten też się bawi. No tak ogólnie biorąc. Dobrze jest. Zobaczymy, co tam dalej przyniesie. Tutejszo siedzi. A w sumie się nie boją. <laughs> Wesoło im, nażarte, napite i najważniejsze, że zdrowe. Pozdrawiam wszystkich. Pozdrawiam wszystkich i jeszcze raz miłego lotu. Do widzenia.